Jak zrobić automatyczne drzwi, po prostu automatyczne drzwi. Kopiecie taką dziurę, robicie schodki po dwóch stronach. Tutaj robicie dziurkę, tutaj też. I wypełniacie to redstone'em. Potem dajecie, e, dajecie e, piston. O tak to wygląda. E, dajecie tutaj blok. Oczywiście może być różny, może być szkło, może być coś innego. Dajecie bloki po dwóch stronach. Dajecie czerwoną pochodnię i to. I zakrywacie te, ma, te mini dziurki. Dajecie półpłytki. I ukrywacie tą, tą bazę jakimś kamieniem. I teraz twój znajomy nie skapnie się, że coś tu jest nie tak. Tylko tutaj można wpaść do dziury, więc zróbcie też e, podłogę tutaj. Polecam. Bo wpadniecie do dziury. Tutaj na przykład mam tutaj już trzeci raz to robię. I możecie sobie zrobić taką bazę, zobaczcie. I nie widać nic. Żadnego pistona. Ja to jeszcze udekorowałem płyt, pół, półpłytkami, żeby, żeby nie było nic podejrzanego. I można zrobić tutaj jakąś bazę. Więc polecam sobie zrobić. To wasz znajomy się nie skapnie, że coś tu jest nie tak. Panie szkielecie. Pana tu nie powinno być. Ej! Ale lepiej się zabezpieczcie e, e, bazę jakimiś płotkami, bo może wejść mob. Ale mogą być byle jakie. Najważniejsze.